Dzień dobry. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Jest mi bardzo miło przywitać Państwa na kolejnym seminarium organizowanym przez Fundację Watch Health Care. Ja się nazywam Magdalena Ciupak-Zarzycka i mam niesamowitą przyjemność pełnić rolę dyrektora zarządzającego fundacji. Dzisiejsze seminarium, jak już ten slajd wskazuje, poświęcamy tematyce stwardnienia rozsianego, a dokładnie leczenia stwardnienia rozsianego w naszym kraju. Jest mi bardzo miło przedstawić Państwu komitet naukowy dzisiejszego seminarium. Zgodzili się i bardzo nas to cieszy zasiąść w komitecie pani profesor Danuta Ryglewicz jako przewodnicząca. Witamy. Pan profesor Krzysztof Selmaj jako członek komitetu, też witamy. I pan profesor Adam Stępień też jako członek komitetu, witamy. I bardzo dziękujemy za pomoc w opracowaniu agendy merytorycznej. Proszę Państwa, oprócz tego zdradzę, bo bardzo mi zależy, żeby Państwo wiedzieli o tym już teraz, że po przerwie kawowej będzie prezentacja, w trakcie której będzie można zapoznać się z takimi europejskimi badaniami. Po raz pierwszy w Polsce one będą tutaj dzisiaj prezentowane. Także rekomenduję zaplanować czas tak, żeby na pewno tą prezentację zobaczyć. Przyleci ekspert ze stowarzyszenia Charles River Association Consulting, pan Antony Baron, i właśnie zaraz po 12 będzie nam prezentował wyniki tych badań. Przechodząc dalej, proszę Państwa, słowa dwa o fundacji. Fundacja Watch Health Care powstała w 2010 roku. Zajmujemy się właściwie monitorowaniem systemu ochrony zdrowia. Mierzymy od 2012 roku kolejki w ochronie zdrowia, mówiąc prosto, czyli publikujemy regularnie barometr i onkobarometr, w którym pokazujemy, ile czeka się średnio na świadczenie zdrowotne w Polsce. Dlaczego o tym mówię? Dlatego mówię o tym, bo między innymi dane z naszego barometru i z absurdów różnych medycznych, które zgłaszają nam sami pacjenci, są powodem tego, że zajęliśmy się dzisiaj tematem SM. A zanim przejdziemy do kilku liczb, które to obrazują, to pokażę Państwu jeszcze, że według danych z naszego barometru średni czas oczekiwania ogólnie w Polsce na świadczenie zdrowotne to jest 3 miesiące i jak Państwo widzą, od 2012 roku to się lekko waha, ale cały czas mamy wyraźny problem i wyraźne ograniczenie w dostępie. Niezależnie od tego, która opcja rządzi. To też warto podkreślić.
Proszę Państwa, jeżeli chodzi właśnie o powody organizacji dzisiejszego seminarium i dlaczego Fundacja poświęca temu szczególną uwagę. Tutaj Państwo macie pokazane czasy oczekiwania na świadczenia, które wiążą się z leczeniem i z diagnozowaniem stwardnienia rozsianego. I jak Państwo widzą, niektóre terminy są po prostu przerażające, bo tutaj chociażby rezonans magnetyczny głowy, gdzie pacjent średnio czeka 7 miesięcy. Jak popatrzymy jeszcze na inne wskazania, to widzimy, że no, te terminy są dalece odbiegające od jakichkolwiek standardów europejskich, a na pewno z punktu widzenia pacjenta tutaj ten czas po prostu no, nie daje dużych szans. Według danych Polskiego Towarzystwa mamy 45 tysięcy chorych na SM w Polsce. Zajmujemy czwarte miejsce pod względem zachorowalności na SM w Europie. Tylko 13% polskich pacjentów korzysta z terapii refundowanych i niestety pod względem jakości, co zresztą tłumaczą te terminy jakości opieki nad chorym z SM, zajmujemy ostatnie miejsce w Europie. Jeszcze tutaj mała reklama, czyli tak jak wspomniałam, fundacja dostarcza barometr i onkobarometr. Onkobarometr jest poświęcony terapiom onkologicznym. Zapraszamy, będziemy publikować na początku czerwca, będzie na naszej stronie.